Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Mount and Blade Warband. Dobrze, jak pamiętacie, ostatnio założyliśmy nasze królestwo. Udało nam się oczywiście. Nawet nie było jakoś bardzo ciężko. No widzicie, ci Kergici są naprawdę bardzo yy, łatwi po prostu. Pójdę do Odasan jeszcze. Łatwi, jeśli chodzi o oblężenia. Tylko dwóch. Yy, więc naprawdę oni mogą stanowić w przyszłości dobry cel, jeśli chodzi o... Kurde, zasadzka. Jeśli chodzi o e, ekspansję naszego królestwa, Zjednoczonego Królestwa Kar- Karladi. Dobra, na hita padł heada, fajnie. Dobra. Pięknie. No, więc taki będzie jakby chyba cel działania. Tylko na początek musimy uporać się z wagierami, powiem wam. Bo wagierzy w tej chwili to nasz największy problem. O, Udinat jest już... Patrzcie, dobra. Co jest? A, tu werbuj, okej. Dobra, mamy stu dziesięciu ludzi, jest okej. Najemny kusznik niech będzie. W sumie kusznik najemny to już jest maksymalna jednostka rozwinięta, więc mogę dać ich tutaj. Korsarzy również. Dobra. I lecimy w takim razie dalej w przygodę szukać jakichś bandytów albo słabych lordów wagierskich. Czterech tych. Okej. Okay. Ale również mieliśmy się teraz zająć rozdaniem poziomów. Firentis, rozmawiaj. Dobra. Dziewięć atrybutów ma do rozdania. Dobrze, dobrze, słuchajcie. Zrobiłbym tak. Zręczność ma na dwunastce, czyli jazda wieszem, ok. Chciałbym mu pójść w siłę trochę i w inteligencję, żeby jak najwięcej tych punktów można było rozdać. Bo tak, chcę, żeby jako przyszły lord wszędzie miał przynajmniej jeden poziom. O!
Jazda wierzchem na poziom czwarty. I potężny naciąg powinien być jeszcze jeden, więc no jeszcze trochę trzeba go będzie poekspić, ale tak to będzie, wiecie. O. Dobra. Niech będzie. Jeremus. Umiejętności twoje. Halo. Ty masz inteligencję bardzo dużą. A jeżeli chcemy, żebyś jeździł na koniu dobrym, to trzeba aż pięć poziomów. Tu jeden i tu, tak? Wow. I dalej mało. <laughs> No dobra, trudno. Dajemy mu łucznictwo bardziej. Musiał sobie chyba przyskilować dwuręczną na arenie. Na turniejach. Dobra, niech będzie Jeremus. Marnit, chodź tu. Umiejętności. Ty masz aż trzynaście poziomów. O! Dobra, jazda wierzchem tu. Potężny naciąg. trzy. Super. Marnit jest gotowy do królestwa. <laughs> Damy mu, ma fajnego kunia, może będzie mógł mieć i kupimy mu tylko łuk i będzie git. No. Wyskilujemy mu tylko mu to łucznictwo bardziej. O. Damy mu to. I nie wiem, drzewcowa, bo oni lance często mają chyba. Dobra, niech tak będzie Marnit. I Imira, chodź tu. O. O. Tobie damy tak może, żebyś miała więcej siły. Okej, jazda wierzchem na czwórkę i potężny naciąg. Jeszcze jeden poziom i będzie git. Dobra. Dajemy ci łucznictwo. Aż sobie touchpadem ponaciskam, bo kurde, będzie szybciej.
Wow. Dobra. Więc nasze N P C są oficjalnie wyszkolone, póki co. Okej, z nimi mamy rozejm. czterdzieści dni mamy spokoju z nimi, jak coś. O. Czterech wagierskich tych, dobra. To mnie nie dotyczy. Właśnie Saranidów. Kurczę, szkoda, że tu nie ma nikogo, bo bym sobie powalczył. Uuu, ale tu są. Taka sama prędkość? Naprawdę? To już lepiej ty iść zrobić, ty. No chodź tu. Dziadu. Kuźwa.
That's a nice head you have on your shoulders.
No w końcu. Dobra. <laughs> Ale żeśmy się gonili, kurde. Dobra. Lecimy. O, jest muzyka. W końcu. Idą tutaj, wylewają się. Pięknie. Nasi nordyccy wojownicy, żołnierze już tutaj strzelają toporami różnego rodzaju. Dobra. Atakować wszyscy. Dobrze. Kurde, giną mi. Niestety mi giną ludzie, ale no, jak mamy takie jednostki niewyszkolone, no to jakby nie ominiemy tego. Kuźwa. Dobra, dostał bułę w ryj, w głowę. Pięknie. Czterech zabito. Nie ma tragedii. Zobaczmy kogo. Nordyckich rekrutów, wagierski rekrut i piechurów. No dobra. Jest super. Tu kuszników. O!
I kolejny Huskar. Pięknie. Dobrze jest. Ja bym tego zaatakował. A ten? Z tym może być ciężko, więc na razie może stąd spadamy. Okej, co, coś zarabiamy, coś zarabiamy, więc jest okej. Ja sobie jeszcze zwerbuję stąd jednostki. Mamy prawie full. No i niestety są wszyscy... O! Nawet nie widziałem, że była plądrowana. Wow. Kuźwa. Co on ma? Piechur, piechur. Ten ma rycerzy sześciu aż. Ale to... Dalibyśmy radę im chyba. Wow! Riwaczek oblegają. Ci. O kurde. Ej, może bym im pomógł się bronić. W zamku będzie prościej. Ale ich mało jest, ty. I malutko ich jest. Wow. Ty, to ja pomogę tutaj tym Kergitom i obronię im zamek, jeżeli oni będą chcieli atakować. Ciekawe, czy zaatakują teraz. Jak ja jestem w środku. Czekajcie. Pomogę temu, oczywiście. Oczywiście, że pomogę. A co? Będziemy tych teraz wagierów nękać. Proszę bardzo. I o to chodzi. Trzeba się pomału, stopniowo, wiecie. Pomalutku, stopniowo się teraz będziemy wzmacniać, tak dalej. Także pięknie. Dobra.
Dobra, jest okej, jest okej. Tylko teraz zanim zdobędziemy jakiś inny zamek albo miasto, a fajnie byłoby miasto zdobyć, to trochę czasu minie mimo wszystko. Wcześniej bym chciał jeszcze sobie lorda zrobić. Marin jest dobry na pierwszego lorda, bo on jest słaby, więc on wioskę dostanie. Taki Firentis jest na tyle fajny, że on może mieć jakiś zamek na przykład. Więc wiecie. Więc tak byśmy to rozkminili. Tylko zanim się weźmiemy za zdobywanie innych zamków, to trzeba uzbierać duży garnizon, żeby można było w tych innych zamkach zostawiać trochę tych żołnierzy. Żeby nam zaraz ktoś nie zabrał inny. Także tak, także tak by to było. Okej. O, moi w ogóle stoją. <laughs> No tak, bo im kazałem stać. Oj, I'm sorry. Wszystko. A nie, aha nie, czterech zostało. Dobra. Źle patrzyłem. Pięknie. Pięknie, pięknie. Dobrze. No i on brula. Dobra, udało się. Udało się bardzo fajnie. Bez problemów. Ucieka przede mną w końcu, czy jak? O. Rekrut, dobra. Kontynuuj, zarządzaj garnizonem. Teraz tak, korsarzy możemy sobie tu dać. I najemne ostrze możemy schować, tak jest. Kusznik również. I huskar też. Dobra. A ja lecę do Ruwar. Po kolejną porcję żołnierzy. Ty!
Uuu, tu się biją, dobra. Ale okej, czyli czekajcie, ja sobie zobaczę w ogóle. Narra została zdobyta. Tak, zdobyli ją Kergici. Ale gdybyśmy teraz mieli się bronić przed Kergitami, to byłoby, o, nieciekawie. Są tu cały czas. Okej. Nie, tak to chyba nie zaatakują, ale jak będzie tyle... Poszli stamtąd, ty. Wow. No okej, no to my lecimy gdzie? Nie wiem. Na siedlisko bandytów. W ogóle wolny strasznie jestem teraz. Za wolny. Ci są szybci jak nie wiem. Tych jest czterech tylko w ogóle. Co to ma być? Słuchajcie. Coś sobie musimy sprzedać. O. No dobra, trochę. O Jezu, ile kasy mi teraz spadło, ty. No to nie, ja tu się muszę bić zdecydowanie co chwilę z kimś. Handlarz książkami. Ja już chyba każdą książkę przeczytałem. No. Więc na razie do widzenia. Może jakieś zadanko dla mistrza zrobimy? Nie no, bydło to może nie. Więc do widzenia. Ale kurde, z kasą jest cienko. Powiem wam. <laughs> O! <laughs> Tak, te, temu, te, pomożemy temu, co nas nie lubi, bo go sprowokowaliśmy, żeby wojnę wywołać. Także wesoło. Dobra, niech tak będzie. Chodźcie, panowie moi lordowie. Nordowie w sensie. Lordowie, nordowie.
Dobra. Tu ich spokojnie wystrzelamy, tak dalej. Nic tu się złego stać nie może. Koń padł, pięknie. Naprawdę mój zginął? Poważnie. Dobra. Dobra. Mhm, kolejny. Ale że mój musiał paść, nie no. Tak być nie będzie, trzeba was wyszkolić lepiej, panowie. Tam jeszcze ktoś jest. Okej. Ale z tą kasą krucho, nie no, trzeba tą kasę zarobić jakoś. Okej, mamy jakichś jeńców. Łupy takie sobie, bym powiedział bardzo. O, pięknie. Bo tu dużo kasy tracimy na, na ulepszeniach. Wiecie. U, jaka grupa. Dobra, ich bijemy, wiadomo. Trzeba się szkolić. Ostatnia bitwa dzisiaj. Wow, jaka to będzie salwa zaraz. O, pięknie. Dostał heada, bombę. Zginął. Kurde, tam ktoś mi zginął, ale... Dobra, zabijamy. Dobrze idzie. Kuźwa, jak oni nadupcają tymi strzałami.
Tych to z góry trzeba dosięgnąć. Kurde, mój koń jest już tak wolny. Kurde, nie trafiłem jeszcze. No nie! Dobra. Dobrze. Dwóch zginęło. No, nie ma tragedii. Powiedzmy, że. Za to armia mi się wyspecjalizuje. Okej, bandyta z tajgi tylko jeden, jakieś tam łupy są. Okej. Wow. Ale żołdy to... Kuźwa kasy to będziemy, wiecie. Czekajcie. On co ma? Strzelców ma w ogóle. Ej, szybszy jest ode mnie. Nie dogonię go. Pokój Nordów ze Swadią. Wiecie, co to znaczy? Jest, o, okupów gościu. Jest Deshavi. Ja ją wezmę może jako ten. Ja ją wezmę jako ten minister. O, do, do tego, do zamku. Właśnie. Dobra. I mogę tu przyjść z tymi, z pośrednikiem okupów. Znaczy z tymi więźniami. Dobra, słuchajcie. Tu zakończymy odcinek. Eee, trochę się wzmocniliśmy znowu. Ja sobie poza odcinkiem już posprzedaję, wszystko ogarnę, tak dalej. A w następnym będziemy dalej bronić naszego królestwa przed wagierami, bić się z nimi i je wzmacniać. No i myśleć o kasie, <laughs> bo to ważne. Dobra, także póki co wielkie dzięki wam wszystkim za uwagę, za oglądanie. Trzymajcie się, no i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie.